On dwoma granatami dostał jebany.
Poli się, poli się. Spolił się, znaczy nie spolił się, ale...
Teraz mogłem nagrać.
Coming from long.
Ja pierd... Nie przejebać tej rundy.
Po prawej jest ja.
Brawo, syn. Pomóżcie ojcowi trochę.
Masz jakieś granaty?
Synek, stój tam blisko.
Dobra.
Stój blisko.
Mam drugiego mo Mowage'a.
Synek ma smoka, smokuje właśnie. O ja pierdolę.
Nie!
Dobra. Na razie jest z krótką spokój, z krótką spokój. Synek, oglądam ojca, powiem ci, jak przejąłem. Powiem synek, dosyć głośno. Synek!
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 Synek! Synek!
Dwóch!
Dwóch, dwóch synek!
Dwóch! Bartek, lecisz do niego.
Dwóch synek.
Shotgun na daleko. Tak jest!
Jest. Uh.
Mój wuja.
Kurwa, jakie głoskanko było.
O, słaba ta piątka była.
Gdzie tam ty głaszczesz?
Ostatnia. Robimy to.
Ostatnia, robimy to. Bez żadnej przegranej w Terro.
Kurwa, to jest wabik, czy to jest wabik?
Wszystko kupcie, wszystko, bo to jest ostatnia runda, nie ma następnej.
Tego się już nie da przegrać.
Lepsze pistolety. Tu też można kupić.
Fokus, kurwa. Eee, kurwa, Sinok.
Ojciec, uważaj na rasz.
Długa podchodzi.
Uważaj, ojciec.
Pierdolni hejca.
Teraz nie wyjmę granata, nie ma szans.
Wow.
Przeszedł jeden! Synek!
Wtedy obity jest.
Kurwa, jeszcze jeden. A, dobra.
Widziałeś to?
Nie, nie oglądałem.